Gdzie my jesteśmy?
Na palmie.
Na dubajskiej palmie, na wyspie, tak? W kształcie palmy. No i gdzie się dzisiaj wybieramy?
Na wieżę widokową.
Na punkt widokowy, tak, na punkt widokowy. Będziemy oglądać wyspę z góry, a później jaki mamy plan?
Iść na plażę.
Cześć, witamy Was z Dubaju, już ostatniego dnia pobytu naszego tutaj. Dziś wybraliśmy się na sztucznie stworzoną wyspę w kształcie palmy, a dokładnie do budynku, który jest najwyższym budynkiem na palmie i znajduje się na nim punkt widokowy The Palm View. To chyba tutaj. To wchodzimy. Przed wejściem na punkt widokowy jeszcze dziewczyny dopatrzyły się akwarium z rybkami.
Czy ryba, która wygląda, jakby miała labirynt.
Rzeczywiście.
A tam jest kropki, tak jak wcętki. O, patrz, mama, wypłynęła. Ta mama wygląda, jakby miała róg jednorożca. Zawracaj, zawracaj, Goldusiu, zawracaj. <laughs> Oczy ma niebieskie. Góry, Goldusie, nie dziewczyny, widziałeś, Łusia, widziałaś kolczaczki niebieskie oczy? Widziałaś jej niebieskie oczy?
Patrzcie, przesuwa się.
Do góry.
Widzicie?
Tak. I ona ma niebieskie tam oczy. Ona tak wolno chodzi.
Mamy bileciki i jedziemy na punkt widokowy.
Kogo?
Zobaczyć wyspę Palmę z góry.
Ma.
Podaj panu bilecik. Wejście na punkt widokowy wygląda tak. Trzeba przejść przez wirtualne akwarium.
Mama, zobacz!
A następnie przechodząc przez kolejne pomieszczenia można było zapoznać się z historią powstawania Wysp Palmowych w Dubaju. Była prezentacja multimedialna, wyświetlany film, były tablice oraz prezentacja interaktywna wyświetlana na podłodze, w której brali również udział widzowie. To jest właśnie ta prezentacja, którą teraz widzicie, a następnie wyszliśmy na taras widokowy. Na tym punkcie widokowym są ustawione takie szklane schodki, które wychodzą poza krawędź budynku. Tu jeszcze jest szyba tak pochylona na zewnątrz. Także ma się wrażenie, że się stoi tuż na krawędzi tego budynku.
Mogę się napić?
My w tej chwili jesteśmy na pniu tej palmy, a tam dalej widać liście. Ciężko jest w ogóle cokolwiek nagrać tutaj, na tym tarasie widokowym, bo spójrzcie, nic kompletnie nie widać. Mimo że jest ekran rozświetlony na maksa, to przy tym słońcu niestety nic nie widać na ekranie. Także strzelamy fotki na ślepo. Filmy też nagrywam na ślepo. Z nadzieją, że jednak coś wyjdzie. Widzisz tą ulicę przed nami, która się tak ciągnie daleko, daleko, daleko? I na jej końcu znajduje się hotel. To jest bardzo, bardzo drogi hotel i bardzo rozpoznawany na całym świecie.
Schowałyśmy się do klimatyzowanego pomieszczenia, bo jest bardzo, bardzo gorąco. Dzisiaj jest 39 stopni, a nawet chyba i 40 miało być. Także schowałyśmy się, żeby się trochę ochłodzić i przy okazji smarujemy się kremem z filtrem. Klarunia, ty już jesteś wysmarowana?
Tak.
To dobrze. I tradycyjnie, jak zwykle przy wyjściu z tego typu atrakcji, trzeba przejść przez sklepik z pamiątkami.
Mama, dotknij tego futra.
Mięciutki?
Tak, bardzo mięciutki.
O, rzeczywiście.
Jak prawdziwe. Trochę waży ten długopis.
Trochę waży? Ciężki?
Troszkę ciężki.
Te są z hotelem, a tu są z wielbłądem. A teraz już do końca dnia będziemy tylko plażować. Trafiliśmy na plażę JBR z widokiem na koło na Blue Water. Malutka plaża, nieduża. I oto chwila prawdy. Sprawdzamy, jaka jest woda.
Idealna. Idealna.
Idealna? Ciepła czy zimna?
Nie ciepła, ani nie zimna. Akurat. Niech mama sama sprawdzi.
Oj, naprawdę, bardzo przyjemna.
Ciepło i zimna.
Super.
Trochę ciepła, trochę zimna.
Mhm.
Akurat do pływania.
Podobno woda ma dzisiaj 27 stopni, a temperatura powietrza 39 w tej chwili.
O, jaki ładny kamyczek!
A dla porównania w Polsce morze ma 9 stopni.
Co to mama jest? To jest jakiś kamyczek, czy co to jest w wodzie było?
Jakiś kamyczek.
Znalazłam ją!
Bardzo ładne.
Przed chwilką ją znalazłam, ale wyrzuciłam, ale ją odnalazłam. To ta, to ta. Jakie fala! Widzicie, nie jesteśmy włączone fala? I Jeremi mówił, że woda jest bardzo słona z morza. Naprawdę jest słona.
Jest słona ta woda?
Tak bardzo, bardzo, bardzo.
Bardziej niż u nas w Morzu Bałtyckim?
No tak, ja nie próbowałam w Morzu Bałtyckim, ale jest tutaj tak słona. Jak to posmakuj, ale ja nie polecam.
Co to jest?
Co?
Play. Spójrzcie na naszą kolekcję. My z Anielą i Klarą zbieramy takie coś. Ale ja najwięcej, ja pozbieram to różne.
A tutaj widzę muszle.
Tak, to Klara znalazła. Jest ładna. Ej, nic im nie przeszkadza, te nogi im się nędzą. Ślady zostawiają. Mama, patrz, tu są ślady wielbłąda. One pachną, brzydko pachną. Źle. A to co to jest? Ślad.
Naprawdę? Czuć zapach tych śladów?
Czuć i brzydko pachnie.
Naprawdę? Wielbłądem pachną?
No, a w ogóle wielbłąd brzydko pachnie.
Aniela? Tak?
Ale ma milutkie futerko!
Bo się nie mył.
Sama ładna?
Ma milutkie futerko. Ale śmierdzi. Śmierdzi okropnie. Ma na pewno bakterie, tak jak zwierzę.
Mhm.
No, jak każdy człowiek i każde zwierzę. My też na sobie mamy różne bakterie.
Mhm.
Mama, ale nie ma słońca?
Już nie ma. Słońce już zaszło.
Jest księżyc.
Spędziliśmy na tej plaży pół dnia. Właściwie przyjechaliśmy o godzinie 15:30, a teraz jest prawie 19:30. Jak Łucja zauważyła, nie ma już słońca, za to na niebie jest księżyc. A taka ciekawostka, tutaj księżyc w przeciwieństwie do naszego polskiego księżyca leży o tak sobie na niebie, troszkę w innym ułożeniu.
Tak, słoneczko już nie ma. Obejrzeliśmy zachód słońca. Budynki zaczynają być podświetlane.
Woda!
Także zupełnie inny klimat teraz panuje na plaży, ale jest wciąż ciepło. Jest teraz 33 stopnie. Jeszcze sporo osób się kąpie. Woda cały czas cieplutka, bardzo przyjemnie, ale my już będziemy powoli zbierać się z plaży i lecimy do naszych znajomych na ostatni nocleg. A jutro już wracamy do domu.
Tak.
Jeszcze tylko odwiedzimy Abu Dhabi. Pozwiedzamy stolicę Emiratów i wieczorem
Woda. Ja bym chciała być wszystkie dni, jak jesteśmy w Dubaju na plaży i szukać fajnych rzeczy.
jeszcze tu kiedyś wrócimy. Odwiedzimy też inne plaże, bo właściwie nie zdążyliśmy pójść na inne plaże, a jeszcze jest tu kilka plaż.
Patrz, mama, co znalazłam, to zabieram do cioci.
Podobno bardzo ładnych. Jeszcze Klarunia pozuje mi do zdjęcia ze swoimi znaleziskami. Fajna. Co to jest, Klara?
To jest muszla,
Mhm.
a to są te rafy kolorowe. Mama, patrz, Burj Khalifa.
Dobre to. A tak naprawdę to co to jest?
Włosy moje.
<laughs> Od tej soli tak zesztywniały.
Burj Khalifa.